Nathaniel Turner jako niewolnik nazwisko posiadał od swojego właściciela Samuela Turnera. Żył w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku w stanie Wirginia. Nathaniel sam nauczył się pisać i czytać, był więc osobą inteligentną. Niestety z czasem zaczął twierdzić, że ma widzenie oraz słyszy głos od Boga. Zaczął wygłaszać kazania i chrzcić dzieci. Inni niewolnicy zaczęli nazywać go prorokiem. To Bóg, jak twierdził, nakazał mu rozprawę z białymi i rozpoczęcie powstania. Sygnałem do tego miało być zaćmienie słońca. Szumnie nazwane powstanie ostatecznie wybuchło dwudziestego pierwszego sierpnia. Nathaniel zebrał wokół siebie kilkudziesięciu niewolników i chodząc od domu do domu, grupa mordowała wszystkich białych, łącznie z kobietami i dziećmi. Mordy dokonywane były po cichu, by nie wzbudzić alarmu i paniki. Zanim miejscowa milicja się zorientowała, zginęło w ten sposób pięćdziesiąt siedem osób. Po czterdziestu ośmiu godzinach powstanie zostało spacyfikowane, a ukrywającego się na bagnach Turnera złapano. piątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku po krótkiej rozprawie został skazany na śmierć i powieszony. Po śmierci został obdarty ze skóry, zdekapitowany i poćwiartowany. Tak upadło największe powstanie niewolników w Ameryce.